Witam serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Projekt Sukces TV. Dzisiaj mamy tylko chwilę z powodów problemów technicznych, także bardzo Was przepraszam, ale postaram się odpowiedzieć na pytanie, jak przytyć na diecie karniwora, ponieważ z Paulą postanowiliśmy, cześć Paula, postanowiliśmy, że będziemy odpowiadali na Wasze pytania z komentarzy pod YouTube'em i Facebookiem i tak dalej.
Ja.
Także dzisiaj pytanie, jak przytyć na diecie karniwora. Moi kochani, co musimy najpierw wyjaśnić? To, że każda osoba tyje w taki sam sposób i chudnie w taki sam sposób. Nie ma wyjątków. Do budowy masy mięśniowej są potrzebne trzy rzeczy. Numer jeden, taki zapalnik, którego wy bardzo często unikacie, czyli chodzenie na siłownię albo podnoszenie ciężarów. To jest zapalnik, który powoduje, że będziemy tą masę mięśniową budować. Chodzenie na siłownię, podnoszenie ciężarów powoduje, że produkujemy więcej testosteronu, więcej hormonów wzrostu, co jest niezbędne do budowy masy mięśniowej. I każde ciało każdego człowieka działa w taki sam sposób. Czyli to jest nasz zapalnik. Bez tego będzie bardzo trudno zbudować masę mięśniową, ponieważ jak nie będziemy aktywni, nasz organizm stwierdzi, dobra, nie potrzebujemy tyle masy mięśniowej, to nam wystarczy. Do tego jest potrzebny budulec. Każdy człowiek, każdy organizm działa tak samo. Nie zbudujemy masy mięśniowej na węglowodanach, nie zbudujemy masy mięśniowej na tłuszczu. Jednak tłuszcz jest potrzebny do naszych hormonów, czyli do testosteronu, czyli cholesterol, testosteron jest niezbędny do budowy masy mięśniowej. Bez tego nie ruszymy. Oprócz tego potrzebny nam jest budulec, czyli potrzebne są aminokwasy. Są niezbędne. Ich nie dostaniemy z suplementów, nie dostaniemy ich z roślin. Jedyne dla człowieka źródło aminokwasów jest czerwone mięso. Tak, kurczak też, ryby też, ale my najlepiej przyswajamy aminokwasy z czerwonego mięsa. Czyli mamy taki rozruch, jakim jest siłownia i podnoszenie ciężarów, nie cardio. Żadne cardio nie buduje masy mięśniowej. Kiedyś też to próbowałem, ponieważ stwierdziłem sobie, że no dobra, ale kolarze mają bardzo duże nogi. Czy oni trenują ciężko, czy tylko jeżdżą na rowerze? No i kiedyś przez kilka miesięcy stwierdziłem sobie, że ja tą tezę przetestuję. Bardzo dużo tez głupich testowałem, dlatego mam tyle wiedzy teraz i mogę wam ją przekazać. <laughs> I przez kilka miesięcy tylko jeździłem na rowerze, do tego na siłowni i do tego chodziłem pod górę. Nie zbudujesz na tym mięśni nóg. Co się okazało później, że po prostu większość sportowców jest na sterydach, dlatego mają takie nogi, ok? <laughs>
No, kolarstwo to jednak w przednim tym dziale tam, jeżeli chodzi o, no.
Dokładnie, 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 dokładnie. Większość sportowców niestety jest na środkach dopingujących. Nie mówię wszyscy, oczywiście są bezpewnie, no ale większość tak wygląda. Dlatego nie da się zbudować nóg Chyba że jesteśmy genetycznie już, po prostu mamy predyspozycję do tego, bo są osoby, które nie trenują na siłowni, mają duże nogi, ale to jest po prostu rzadkość. Ktoś ma predyspozycję, ja mam przykładowo predyspozycję do dużej klatki, zawsze tak miałem. Także potrzebny jest ten impuls, potrzebna jest siłownia, bez tego nie ruszycie. I co wam jeszcze powiem? Bez tego nie ruszycie, ponieważ nie będziecie aż tak głodni, bo organizm nie będzie potrzebował tyle białka, tyle budulca, czyli wasz głód będzie kierował was do tego, żeby jeść mniej, bo nie potrzebuje tylu aminokwasów. Organizm jest bardzo, bardzo, bardzo mądry. Do tego, co potrzebujemy jeszcze regenerację, ponieważ mięśnie rosną podczas odpoczynku, przede wszystkim podczas snu. Mięsień się regeneruje, organizm wydziera hormon wzrostu, organizm wydziera testosteron właśnie jak śpimy i w tych ostatnich właśnie minutach snu, zwłaszcza jak się budzimy też, wydziela najwięcej testosteronu i hormonu wzrostu. Także te trzy składniki są niezbędne. Jeżeli będziemy chodzili na siłownię, jeżeli będziemy jedli mięso, będzie jakiś tam progres. Ale jeżeli nie będzie regeneracji, tego progresu nie będzie. Kochani, jestem trenerem 21 lat już teraz. Sprawdzałem to na sobie, sprawdzałem na swoich wszystkich klientach. To jest jedyny sposób, żeby naturalnie zbudować masę mięśniową. Trening, mięso, czerwone mięso, sen jest obowiązkowy i relaks. Jak będziemy żyli w stresie, to znaczy, że nasz organizm raczej będzie się wyniszczał, a nie budował. Ten relaks, ten sen jest niezbędny. Teraz odpoczynek pomiędzy ciężkimi treningami też jest potrzebny, czyli jak chcemy zbudować masę mięśniową, minimum 3 treningi siłowe do 45 minut w tygodniu, maksymalnie 4 treningi, czyli powiedzmy poniedziałek, wtorek, środa, obowiązkowo przerwa. Nie robimy 3 treningów z rzędu, zwłaszcza jak jesteśmy początkujący, to i tak nie polecam 4 treningów. Polecam 3 treningi, czyli poniedziałek, środa, piątek, 2 dni przerwy. Najlepiej do budowy masy mięśniowej działają takie ćwiczenia, które się nazywają compound exercises, czyli ćwiczenia złożone. Paula, jakie ćwiczenia najlepiej dla kobiety budują masę mięśniową? Co tam masz u siebie w arsenale? Przysiady, postawa, tak?
Ale chodzi o jakąś konkretną partię?
No ogólnie jakbyś miała polecić komuś budowę masy mięśniowej, to co? Mamy ten złoty standard, tak? Przysiady, wykroki, martwy ciąg, podnoszenie na drążku i wyciskanie na klatce, nie?
No tak, ale to masz.
No, z tą klatą to akurat to bym tam na ostatnim miejscu.
No dobra, kobiety aż tak nie potrzebują, <laughs> ale faceci jak najbardziej. Także wyciskamy hantlami.
Mieliśmy, mieliśmy, mieliśmy ten mit właśnie omawiać na poprzednim live, ale nie starczyło czasu a propos, czy da się ujędnić biust, jeżeli chodzi o kobiety.
No. Aha, no, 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 no.
No, więc tak czy siak poruszymy ten temat.
Jasne, jasne, jasne. Także moi kochani, podsumowując, mamy mało czasu, ponieważ o 19 się łączymy z naszymi lwicami na mentoringu 2 razy w tygodniu już, także nie przegapcie. Kobiety, macie mnóstwo pytań, my nie jesteśmy w stanie na nie odpowiedzieć. Nie czekajcie już na nic, dołączajcie do wyzwania, ponieważ cena będzie coraz wyższa. Mamy mnóstwo niespodzianek dla Was, mamy mnóstwo kobiet, które już osiągnęły niesamowity sukces podczas tych paru tygodni, także nie czekajcie już na nic. Podsumowując, dla osób, które nadal mają pytania, jak zbudować tkankę mięśniową, bo nie chodzi o przytycie, żeby przytyć tkankę tłuszczową, bo to jest bardzo proste, po prostu mamy jeść więcej węglowodanów. <laughs> To jest bardzo, bardzo, bardzo proste, tak? Oczywiście nie dla wszystkich, mamy różną genetykę, ale dla większości osób podstawa to jest czerwone mięso. I teraz wiadomo, że nie możemy wmuszać tego czerwonego mięsa na siłę, tak żebyśmy się pożygali albo już naprawdę nie mogli o tym myśleć i doładowywali się jakimiś szejkami białkowymi, czy aminokwasami, czy suplementami, to nie będzie działało. Żebyśmy byli bardziej głodni na białko i na mięso, musimy zrobić trening siłowy. Wtedy organizm wyśle sygnały do ciała, do rozbudowy. Jak organizm będzie wiedział o tym, żeby rozbudować te mięśnie, to zwiększy nam apetyt, czyli będziemy bardziej głodni na mięso, na aminokwasy. Nie zwiększamy tłuszczu, bo to nic nie daje do budowy masy mięśniowej. To jest mit, że zbudujemy masę mięśniową na węglowodanach i na tłuszczu. My po prostu potrzebujemy tłuszcz do regulacji hormonów i do wyrzutu cholesterolu i do wyrzutu testosteronu. To jest niezbędne. Oprócz tego oczywiście potrzebujemy witaminy i minerały. No i wszystkie mamy w mięsie, tłuszczu zwierzęcym i soli. Także sól też jest, moi kochani, niezbędna, zwłaszcza w tych początkowych fazach, jak idziemy na karniwora. Dużo z Was pisało też nam, że mają skurcze nawet po kilku miesiącach na karniworze. Widziałem też w komentarzach. Moi kochani, kąpiele w soli. Jest sól nie tyle morska, kurę, zapomniałem, jak ta sól się teraz nazywa, co się wrzuca do kąpieli. Zaszczelcie mnie. Ale chodzi o to, żeby po prostu można też zrobić olejek magnezowy, kupić sobie na Allegro, to nie jest żaden suplement, po prostu naturalną sól, naturalny magnez smarujemy w miejsca, gdzie mamy skurcze. Pamiętajmy o tym, nie musimy brać żadnych tabletek, nie musimy niczego dorzucać, ewentualnie jakieś elektrolity, to na tyle.
Spotkałem się z bardzo dużą ilością osób, które mają skurcze, pomimo tego, że piją bardzo dużo soli, jedzą dużo soli, po prostu czasami brakuje tego magnezu, brakuje tych dodatkowych minerałów. Wtedy można dorzucić elektrolity. Jak te elektrolity nie pomagają, to można się wykąpać. Jak też sól się nazywa? Kurde.
Się nie pytaj, ja nie biorę takich kąpieli.
Sól Epsom? Epsom chyba sól?
<laughs>
Także wykąpać się w tej soli, dorzucić sobie tą sól Epsom, można ją kupić w Rossmannie, gdziekolwiek. To jest naturalny sposób, żeby dostarczać też minerały przez skórę. To jest największy organ, dobrze? Także o wiele lepiej suplementacja właśnie, nie suplementacja, dostarczanie minerałów przez skórę działa niż branie jakichkolwiek tabletek czy proszków. Moi kochani, podsumowując jeszcze raz, bo zostało nam 5 minut. Sen, trening, przepraszam, trening, sen i aminokwasy.
No.
Do tego, moi kochani, musimy naprawić swoją psychikę. Bo jak nie naprawimy psychikę i ciągle będziemy żyli w tym rytmie, że nie tyjemy, że źle wyglądamy, że marniejemy, żadna dieta, żaden trening nam nie pomoże. Musimy naprawić psychikę, czyli zaczynamy sobie wmawiać, że budujemy masę mięśniową, że nie jesteśmy słabi, że jesteśmy silni. Tak? Jesteśmy silni, jesteśmy dobrze zbudowani. Bardzo łatwo buduje masę mięśniową. Tak sobie musimy wmawiać. Musicie podziękować za tą masę mięśniową, podziękować za tą wiedzę, którą macie, podziękować za te treningi, podziękować za te mięso, podziękować za ten regeneracyjny sen. To wszystko jest niezbędne, żeby dołączyć do tego arsenału, w którym budujecie masę mięśniową. I powiem Wam tylko tak, masa mięśniowa jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Jest niezbędna. Zobaczcie, bardzo dużo starszych osób mają problemy z poruszaniem się. Dlaczego? Bo nie trenują siłowo, nie dostarczają aminokwasów, nie dostarczają minerałów, nie dostarczają tego wapnia, z tego wszystkiego, co Wam mówimy i po prostu to ciało marnieje. Także zamiast się starzeć, my po prostu marniejemy. Starsze osoby, to nie chodzi, tak, to nie chodzi właśnie o wiek, tylko chodzi o funkcjonowanie organizmu. Także ja każdą jedną osobę, nawet dzisiaj miałem 3 konsultacje, bo zadzwoniliście do mnie, takie wstępne, z pytaniem o mentoring i tak dalej. Ja każdemu mówię, że podczas mentoringu trening siłowy będzie niezbędny. Każdy jest zdziwiony, bo dzwoni do mnie o problemy z psychiką, dzwoni do mnie o problemy najróżniejsze. A ja im mówię na pierwszej konsultacji, że będę dążył do tego, żebyście ćwiczyli siłowo, ponieważ to poprawia waszą psychikę, to poprawia wasze ciało.
i wszystko lepiej działa. Także moi kochani, trening siłowy jest niezbędny. Także te wszystkie aspekty waszego życia musicie ogarnąć, musicie dopracować, żeby ta masa mięśniowa wam przyrosła. I teraz tak, nie ma znaczenia, w jakim wieku jesteście. Nie ma znaczenia. W każdym wieku możecie iść na siłownię trenować. U mnie na siłowni są ludzie w wieku 70, 80 lat, nie mają żadnego problemu z treningiem. Oczywiście niedopracowana jest dieta, niedopracowana jest psychika troszeczkę,
No ale jest ruch.
ale jest ruch, jest ten trening. Także nic nie zastąpi Wam treningu siłowego, ponieważ żyjemy w takich czasach, że ten trening jest po prostu niezbędny. Moi kochani, pytanka bardzo proszę wrzucajcie, ja postaram się na nie odpowiedzieć jeszcze w środę, ponieważ łączę się z Wami również, ponieważ mam mentoring, prowadzę dla subskrybentów kanału Projekt Sukces TV na Facebooku. Także możecie mi na żywo zadawać pytania. Do tego jeszcze raz się łączymy z Paulą we czwartek. W czwartek.
Czwartek, no.
Także jeszcze raz postaramy się odpowiedzieć na Wasze pytania. Dziękujemy Wam bardzo. Do zobaczenia. My już się łączymy z naszymi lwicami, bo tu jest kolejka, kolejka, kolejka. Do zobaczenia.